Grzegorz Braun zachwycił lub zszokował w zasadzie całą Polskę swoim niespodziewanym sukcesem wyborczym. Przebił urzędującego marszałka Sejmu i to w sytuacji, gdy Sławomir Mentzen, wywodzący się z podobnego środowiska, także uzyskał potężny wynik. Grzegorz Braun jednak miał pewne zastrzeżenia co do tego, jak liczono głosy na niego, o czym mówił w wywiadzie w telewizji Republika. Sami posłuchajcie, jakie sygnały doszły do jego sztabu.
Ci, którzy są, ci, którzy są bardziej realistycznie nastawieni do, do tej rzeczywistości kreowanej przez media, tacy znowu zdziwieni nie byli, chociaż oczywiście mamy doniesienia o ewidentnych fałszerstwach wyborczych, mamy doniesienia.
Poważnych?
No, to jest bardzo poważne, jak rodzina i znajomi gdzieś w jakiejś komisji obwodowej na wsi polskiej wiedzą na pewno, że oddali czternaście głosów na mnie w tej jednej komisji, a na drzwiach potem było wypisane, że cztery.
Mhm, tak.
No to jest fałszerstwo, ale oczywiście Państwowa Komisja Wyborcza, żadne sądy nic z tym nie zrobią. My to rozumiemy
Po takich rewelacjach oczywiście został zapytany, czy on i jego sztab mają zamiar składać protesty, jednak polityk niekoniecznie był przekonany co do możliwości zwycięstwa i udowodnienia oszustwa. Skwitował jednak to dość ciekawie, że więcej głosów widocznie nie można było mu odebrać, stąd solidne czwarte miejsce w pierwszej turze.
i dlatego, i dlatego no, pani redaktor już informował o tym pan poseł Włodzimierz Skalik z trybuny sejmowej, więc zobaczymy, na co tam nam starczy sił, bo nie chcemy się przecież rozdrabniać na jakieś procesowanie, które potem łatwo posądzić o pieniactwo.
Ale będziecie składać protesty?
Kontentuję się tym, że jest właśnie sześć trzydzieści cztery, milion dwieście kilkadziesiąt. Dziękuję, kłaniam się wszystkim rodakom i pozdrawiam. Dziękuję i proszę o jeszcze. Najwyraźniej mniej już dać nie mogli. Bardziej skręcić tych wyborów się nie dało.
Rozmowa zeszła też oczywiście na Sławomira Mentzena. W tym wypadku Grzegorz Braun zachował się z klasą i nawet dopytywany o jego spotkanie z Rafałem Trzaskowskim i Radosławem Sikorskim odniósł się do tego po swojemu, wykorzystując powiedzenie ludowe.
No ale teraz y, muszę pana jeszcze zapytać o wynik y, kolegi pańskiego z Konfederacji Sławomira Mentzena, bo to prawie piętnaście procent. Też dobry wynik.
Gratuluję, gratuluję, tak, gratuluję.
Bardzo dobry.
No, ważne, żeby jakiekolwiek wyniki się uzyska, żeby ich potem nie rozmienić na drobne, prawda?
No właśnie, no to przechodzimy płynnie do pytania, czy piwo rozwodniło wyniki pana Sławomira Mentzena. Pytam o to słynne piwo z Rafałem Trzaskowskim.
Pani redaktor, standardowo odpowiadam, Staropolskim powiedzeniem, kto z chłopem pije, ten z nim potem pod płotem leży, więc trzeba uważać, z kim się pije.
Grzegorz Braun był wyraźnie rozbawiony też, gdy został zapytany o dwóch swoich najnowszych fanów z Koalicji Obywatelskiej, którzy bronili go na konferencji prasowej. Zobaczcie jego reakcję na to, co zrobili Michał Szczerba i Dariusz Joński.
Ale nie wiem, czy pan wie, gdzie pan teraz ma obrońców, w kim.
No, no.
Hmm. Nie oglądał pan dzisiejszej konferencji. Dwóch europosłów, czyli pana kolegów z Parlamentu Europejskiego, europosłów Koalicji Obywatelskiej, Michał Szczerba i Dariusz Joński.
Ach tak, tak, panowie, panowie z, najedli się na moich, nie wiem, czy prokuratorów, czy adwokatów.
Hmm? No ja, ja nie wiem właśnie.
Czy adwokatów. Bóg z nimi. Pani redaktor, to są Michałki. To są Michałki.
No ja wiem, ale, ale czy pan się spodziewał, że takich dwóch posłów po prostu wystąpi i powie ten Grzegorz Braun to jest...
Pani redaktor, no wyjaśniam, wyjaśniam i też dyktuję do protokołu, na piwo nie chodzi.
Grzegorz Braun miał też bardzo ważne ogłoszenie w wywiadzie z Danutą Holecką na temat swojej najbliższej przyszłości. Okazuje się, że on i jego partia, Konfederacja Korony Polskiej, nie spoczywa na laurach i jego dobry wynik wyborczy zamierzają przekuć w kolejny sukces, do którego już teraz się przygotowują. Chodzi o wybory parlamentarne, które mają odbyć się w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Grzegorz Braun wyznał, że na jego listach mogą znaleźć się nieoczekiwani sojusznicy.
Raz kandydat, zawsze kandydat, bo w polityce kampania wyborcza przecież trwa nieustannie. Jeśli o mnie chodzi, o moją partię, Konfederację Korony Polskiej, kłaniam się Państwu, szczęść Boże, dobry wieczór, no to my jesteśmy już w kampanii parlamentarnej do tych następnych wyborów sejmowych z tym pozytywnym efektem mierzenia i ważenia przed walką, którym była kampania prezydencka.
Jasne.
sześć procent z kawałkiem, milion dwieście kilkadziesiąt tysięcy głosów, dziesięć razy więcej niż dziesięć lat temu na moją kandydaturę.
Ponad. No sześć trzydzieści cztery to tak ponad.
No, to jest pozytywny wynik, ten, ten odczyt gorączki narodowej. No i z tym odczytem i z tym pozytywnym wynikiem idziemy do następnego Sejmu szerokim frontem gaśnicowym. Polscy patrioci, prawacy, wolnościowcy, narodowcy, katolicy, konserwatyści, tradycjonaliści spod różnych znaków, nie tylko spod moich własnych z Konfederacji Korony Polskiej, ale ponieważ w tej kampanii prezydenckiej miałem przyjemność, zaszczyt, honor być wspieranym, popieranym przez weteranów różnych innych akcji prawicowych formacji poprzednich kadencji, Ligi Polskich Rodzin, Samoobrony, P J J-u, który był, ale się zbył, no to mam nadzieję, że także i z niektórymi bezpartyjnymi samorządowcami pójdziemy i weźmiemy tyle mandatów, żeby polski patriotyzm miał realną, rzetelną reprezentację w następnym Sejmie.
Grzegorz Braun powiedział też, co musiałby zrobić Karol Nawrocki, by pozyskać głosy jego wyborców. Z jego słów można też wywnioskować, że raczej nie ma mowy, by jakkolwiek poparł Rafała Trzaskowskiego, którego wiele postulatów stoi w kompletnej sprzeczności z tymi, które on głosi.
Jeśli ktoś chce być Polakiem i zapewnić bezpieczeństwo tym Polakom, którzy nie chcą być eurokołchoźnikami, no to czas, żeby to powiedział, a nie migał się, ponieważ jak widać, walec i tak jedzie. I, i tak, i, i tak nawet ten polski patriotyzm w wersji light, układnej, nie może liczyć na jakąkolwiek tolerancję ze strony tych, których kandydatem jest Rafał Trzaskowski. Więc warto by się było jasno zadeklarować. Pan Rafał Trzaskowski, jego agenda tęczowa, jego agenda bójcza, e, eksperymenty medyczne i szprycowanie, i in vitro, prawda, procedura zootechniczna.
Kończ.
E, no, warto, warto się odróżnić. Warto się odróżnić. Oczywiście pakt migracyjny, ale tutaj ten niuans przecież nie tylko nielegalna migracja, ale też i ta legalna, a nawet przede wszystkim legalna.
No.
A co wy o tym sądzicie? Dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.